Cześć, czołem! Dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać wielofunkcyjne narzędzie biwakowe. Jest to narzędzie, które na pewno Wam się przyda na kempingu, pod namiotem, w kamperze, na działce. Ja osobiście wykorzystuję ten przedmiot do gotowania, na spacerach się bardzo dobrze przydaje mi oraz do samoobrony. Także zapraszam Was na odcinek. Przed wyruszeniem na niebezpieczną wyprawę lub podjęciem jakiegokolwiek innego ryzyka konieczne jest zgłoszenie tego osobom trzecim. Przede wszystkim jednak nie należy pokazanych tutaj czynności wykonywać na własną rękę, bez żadnego wsparcia. Trzeba bezwzględnie stosować się do zaleceń profesjonalistów lub odpowiedzialnych osób dorosłych, a niniejszego materiału nie można traktować jako alternatywnego źródła wiedzy. W miejscu, w którym się znajdujemy w tym momencie, jest to moje stare obozowisko, które jak widać ktoś już oczywiście przykrył sobie folią czarną. Nie spoko. Słuchajcie, najpierw co by trzeba było zrobić, to dobrze się nawodnić. Potem przygotujemy sobie małe palenisko gdzieś w tym miejscu, a potem przejdziemy do poszukania odpowiedniego materiału pod naszego multitoola.
Oczywiście nie zostawiajcie ogniska samego sobie. Zawsze miejcie na oku otwarty płomień. Najpierw poszukamy materiału pod nasze wielozadaniowe narzędzie, a później rozpalimy ognisko. Znalezienie dobrego materiału pod polifunkcyjne narzędzie wbrew pozorom nie jest takie proste. Bardzo dużo czynników musi zostać spełnionych. Ważnymi elementami są po pierwsze pora dnia, po drugie wilgotność, po trzecie ilość mchu na metr kwadratowy, po czwarte czci ojca i matkę swoją.
O, proszę bardzo. Tu mamy idealne, bo jest już lekko martwe. Generalnie oczywiście najlepsze to by było suche. W sensie nie suche, tylko świeże. Ale pamiętajmy, świeżych drzewek nie zrywamy. Dajmy roślinkom żyć. A to mamy naprawdę super. Prościutkie. Super. Idziemy do naszego obozu.
Znaleziony materiał jest oczywiście wpółsuchym patykiem, z którym warto obchodzić się ze spokojem i godnością. Wymachiwanie nim może skutkować odganianiem much oraz komarów.
Pamiętajcie, że jeśli chcecie obozować w lesie, wystarczy to zgłosić do odpowiedniego leśnika, nadleśnictwa i wtedy możecie legalnie sobie bushcraftować, kempingować, po prostu przebywać w danym miejscu. A teraz spróbujmy zrobić ognisko. Też pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie robić ognisko gdzieś w lesie, najlepiej zrobić małą, że tak powiem, dziurkę. Ja do tego akurat użyję sobie siekierki, bo nie wziąłem oczywiście żadnej łopaty. Z wielkością ogniska też nie ma co przesadzać. Potrzebujemy tylko, żeby zrobić sobie jedzonko. Jest kilka technik rozpalania ogniska, ale o tym będę w innym odcinku mówił. O, zobaczcie, to nie jest dobre miejsce na ognisko, gdyż mamy tu korzeń i tu nie będę ryzykował rozpalania. Znajdziemy inne miejsce.
Nie rozpalajmy ognisk na korzeniach, gdyż podpalenie podstawy drzewa może spowodować jego obumieranie. Każdy wam powie, że znalezienie drewna w lesie jest proste. To prawda, ale znaleźć dobre drewno na opał to już inna bajka. Jak mawiał mój dziadek, najlepsze drewno na ognisko to takie, które trzaska przy łamaniu.
Mamy już idealny materiał pod naszego multitool'a. Jest kilka technik tak naprawdę wykorzystania tego materiału. Z tego, co mi wiadomo, ze starych pism sprzed chyba 3000 lat ludzie okorowywali cały ten materiał, żeby pozostał jak najdłużej świeży. Żeby kora, która oczywiście kto nie wie, no to mogę wytłumaczyć, że kora powoduje, że drewno gnije. Nie wiem, dlaczego tak jest. Mam nadzieję, że ktoś mi odpowie na to pytanie. Ja będę to dekorowywał, okrywał. Nie, nie będę tego robił. Więc teraz wam pokażę, co z tym materiałem należy zrobić. Pierwsze, do czego przechodzimy, to do zrobienia tak zwanego szpica. Niektóre ludy mówiły na to kolec. Może to też być szpikulec, to już jest dosyć współczesna nazwa używana. Ja będę na to po prostu mówił bolec. Najważniejsze w tej technice skrobania bądź naostrzania kija jest to, żeby mieć ostry nóż, bo jak za chwilkę Wam pokażę, tępą stroną nie bardzo da się, proszę zobaczyć, naostrzyć tego szpikulca. W momencie, kiedy mamy ostry nóż, a to jest chyba najważniejsze w każdym biwakowaniu, łatwiej jest nam wykonać ruch tak zwany od siebie, żebyśmy mogli naostrzyć nasz przedmiot. Jest też technika zwana do siebie. Nie polecam tej techniki, bo można sobie zrobić krzywdę. Są oczywiście metody jakby używania noża w ten sposób, że do siebie ostrzymy, ale to jest tylko w ekstremalnych warunkach, kiedy potrzebujemy coś precyzyjnie doostrzyć, ozdobić ewentualnie dany przedmiot. Ale to może kiedy indziej Wam pokażę. Teraz zajmijmy się samym wykonaniem naszego szpikulca. Tutaj niestety trafiłem na sęk, czyli część, od której odchodzi gałązka z naszego drzewka. No, musimy się niestety tego pozbyć, bo nic nam to nie pomoże.
Oczywiście grubość szpikulca można sobie dowolnie samemu ustawić, to w zależności do czego tak naprawdę będziemy używać. Na razie będziemy używać naszego szpikulca, a nazwę ją Lucy. Będziemy używać do gotowania. I w tym momencie nasz przedmiot jest gotowy. Przejdźmy do praktycznego wykorzystania naszego multitoola. W tym celu przygotowałem mięsko z własnej hodowli, sam zawinąłem w kiszkę. Jest to dużo tańsze rozwiązanie niż mielibyśmy to kupić w sklepie, ponieważ takie mięso kosztuje 18,79 za pół kilo, czyli 32 zł i 50 groszy za kilogram. Także spróbujmy teraz przygotować. Ważne jest, żeby nabijać kiełbaskę wzdłuż, nie wszerz, ponieważ wzdłuż ładniej nam pęka. I kładziemy sobie nad ogniskiem, bądź nad żarem, już jak to sobie woli. I zostawiamy na około 10 do 15 minut, to w zależności jak kto woli sobie przypieczony czy mniej przypieczony.
Tam dina dim dinaka dim tam dina dim dinaka dim dim கிட்டதாரி தாம் தினக dim தாம் தின dim தரி கிட்டதாரி ஜொன்னு தாம் தின dim தினக dim தாம் தின dim தினக dim தாம் கிட்டதா தினக திங் தினக dim தாம் தின dim தரி கிட்டதாரி ஜொன்னு dim தரி ஜொன்னு கிட்ட dim தரி dim கிட்டதாரி ஜொன்னு dim கிட்டதாரி ஜொன்னு தாம் கிட்டதாரி ஜொன்னு தரி கிட்டதாரி ஜொன்னு dim தரி ஜொன்னு கிட்ட dim தரி ஜொ dim dim dim.
I czas zwinąć nasze obozowisko i przejść do kolejnej funkcji naszego multitoola. Kolejną funkcją naszego narzędzia jest możliwość polowania nim.
Normalnie w tym miejscu powinno być zwierzę, ale że u nas nie wolno polować, to upolowałem sobie mech. O, widzicie jaka dziura? Nasz multitool spisał się na medal. Robi taką ogromną dziurę. Super. Zwykłym narzędziem byście tego na bank nie zrobili. A nasz multitool jest twardy, mocny i sprawuje się w każdych warunkach. A teraz czas, żeby wam pokazać ostatnią funkcję naszego multinarzędzia. A zresztą chodźcie zobaczyć. Wiadomo, że po długiej wędrówce w lesie, bądź na polu, bądź w mieście, potrzebujemy wsparcia. Wystarczy się oprzeć. Pamiętajmy, że jeśli używamy naszego multinarzędzia z prawej strony, czyli jesteśmy praworęczni, idziemy zgodnie z lewą z nogą. Wtedy prawa nam bardziej odpoczywa, bądź jeśli jesteśmy oczywiście leworęczni, możemy wykorzystywać w sposób, że idziemy razem z prawą nogą. Hop.
Pamiętajmy, każde ręczne narzędzie jest przedłużeniem naszej ręki. Używajmy z głową każdego przedmiotu, którego jesteśmy właścicielem.
No, dobra. Jak widzieliście, nasze narzędzie przydało się idealnie w różnych aspektach naszego życia. Jak też można zauważyć, to narzędzie bardzo łatwo jest naprawić. Więc dziękuję Wam za ten dzisiejszy odcinek i widzimy.